Wchodzimy za trzy, dwa, jeden. Jesteśmy w Dąbrowie Górniczej, w pubie Rockout. Są ze mną tutaj panowie z zespołu Cabineth, dzień dobry.
Cabineth, witamy. Dobry wieczór.
Tak, panowie się przedstawią, bo ja już zapomniałem, tak?
Waldemar, Waldemar Kocibrzycki dla przyjaciół Witold Sprytuś.
Zenon Kołacz z domu posypa?
A jestem kolegą tych dwóch kolegów.
I ci dwaj koledzy obsługują sprzęt typu gitara, kolega na literkę A obsługuje bębny.
Kotły.
I tak ja generalnie jestem w ogóle w szoku, bo czytałem w prasie branżowej, że panowie niedawno wróciliście z trasy. To była trasa Sasa po y, kraju zwanym Escobar San.
Tak, tak. Tak, tak. To było...
Jak, jak było w ogóle?
Tak jest, wszystko się zgadza.
Zasadniczo było, było ciekawie.
Rewelacyjnie.
No, przede wszystkim skończyliśmy trasę po Stanach, graliśmy w Kazachstanie i Uzbekistanie. A w San Escobar znaleźliśmy się dlatego, że wiadomo, że Polska podpisała fantastyczne e, ugody, negocjacje oraz warunki e, prawdopodobnie polityczno, politycznie poprawne. I tam, szczerze mówiąc, graliśmy znienacka zaraz po Behemoth, znaczy Behemoth przed nami. A tak to się stało, ponieważ było porozumienie ponad podziałami sztama pomiędzy kościołem a agentem dołu. Myśmy byli efemerydą e, wyciągniętą właśnie pomiędzy zakładek e, kościelno-prawniczych. Nie wiem, czy dobrze to wytłumaczyłem. Myślę, że nie.
Tak, tak, ale, ale kolega ma rację, tak, tournée po Stanach i nie Stanach, w Stanach i nie Stanach.
To znaczy tak, ja...
I w San Escobar było bardzo pouczające, poznaliśmy wielu ludzi, których jeszcze tam nie ma. Poznaliśmy wszystko, czego tam jeszcze brakuje. Teraz nie możemy się doczekać, kiedy tam wrócimy. Zapraszamy na nasze koncerty, wszystkich rodaków.
Podobno tam, podobno tam nie znają gazet. To jest...
Nie znają?
Nie.
Bo ja wiem, że tam czytałem dużo książek, bo w ogóle Deco Moreno wywodzi się z tego, z tego rejonu, tak?
Ale te kakao?
Autor z tej potycznej, poczytnej powieści, prawda?
Kakao? Do komu?
To się wszystko zgadza.
Która sprzedała się w niebotycznej ilości egzemplarzy na całym świecie.
A, a to nie był Pablo Coelho, co, na, co taki słynny cytat miał w swym życiu. Kurwa, ale skwary. To tam, nie? A nie, on powiedział, nie sposób uciec, gdy w dupie sztuciec.
I, i kie,
To Pablo Coelho.
a kiedy jest zima, musi być zimno? To przypadkiem też nie on?
Tak, tak, i panie kierowniczko, czy ja palę?
To...
Ja cały czas palę.
Ja palę cały czas.
Tak, tak, tak.
Niektórzy, niektórzy nie palą, bo palenie szkodzi.
Także, także, także jak widać, San Escobar jest e, starym państwem z tradycjami.
Palenie szkodzi, nie palcie. Nie palcie.
Tym bardziej miło nam jest tam pojechać, odwiedzić miłych San
Bardzo.
I byliście ugoszczeni w starym, klasycznym
Escobarczyków.
Po prostu tak, tak.
stylu, kobiety w strojach ludowych, y, y, śpiew, wino. Y, mhm, tak właśnie, wina Tuska słynne, tak?
Łóżka przed domami, tak. Wina Tuska, tak, to wina Tuska i w ogóle ogólnie nie było wiadomo, czy to była, e, skoro to nie była czerwona wina, niewytrawna wina, to nie wiadomo, czy była pyszna ta półsłodka wina tam, tak.
Tak, to też. Mhm.
Tak jest.
Nie znaleźliśmy właściciela.
Dokładnie tak. E, wspaniała woda, woda, która dzieli się, Tomasz powie.
Na twardą, miękką, e, a nie, wodą, woda do mycia, woda do picia i woda do mycia picia.
I święconą. Aha.
Tak, takie rzeczy tylko w San Escobar, także zapraszamy jeszcze raz, zapraszamy nasze koncerty do San Escobar.
Ja chciałem tylko wspomnieć, że ja nie mam nic do picia. Piciu, przepraszamy cię, naprawdę. Nic do ciebie nie mam.
My też nic do picia nie mamy. Piciu, peace.
Tak.
Czy to wywiad autoryzowany?
I to był kolejny wstrząsający raport o stanie umysłu. Nie najlepszym zresztą, ale no niestety tak. No tak się zdarza. Słuchajcie, tak.
Dziękujemy.
I życzę wam tutaj z całego serca udanego gigu.
My też sobie życzymy.
Gigu Meteo,
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
wskazania barometru są pozytywne. Rock out, panowie.
E, Wszelkie skojarzone przypadkowe.
Przypadkowy, tak.